Przed nami wjeżdża na nasze pole pokazowe coś, co rzadko się widuje, ponieważ ten ciągnik ma moc maksymalną czterysta szesnaście koni mechanicznych. Jest to w tej chwili najsilniejszy ciągnik tradycyjny na rynku i zarazem największy model serii dziewięćset, Axion dziewięćset Las, ciągnik A dwadzieścia przywiozła dla nas firma Agroland. Axion dziewięćset pięćdziesiąt napędzany jest sześciocylindrowym silnikiem o pojemności osiem przecinek siedem litra, a moc maksymalną mamy dostępną już od tysiąca ośmiuset aż do dwa tysiące stu pięćdziesięciu obrotów na minutę, zatem jest to szeroki zakres skały mocy. Maksymalny obrotowy to aż tysiąc sześćset newtonometrów, tysiąc sześćset pięćdziesiąt nawet newtonometrów. Przy wydatku standardowym stu pięćdziesięciu litrów, a opcjonalnym dwieście dwadzieścia litrów na minutę, tylny jedenaście ton. Kolejny z ciągników, który weźmie na pokaz w pokazie jazdy równoległej, jest to Arion sześćset dwadzieścia. Ciągnik ten napędzany sześciocylindrowym silnikiem Deere Power System, czyli silnikiem John Deere'a, ma pojemność skokową rzędu sześć przecinek osiem litra. Stąd jego moc maksymalna sto pięćdziesiąt osiem koni mechanicznych. Przekładniowa Hexa Shift, dwadzieścia cztery biegi do przodu, jak i do tyłu, z czego sześć biegów możemy przełączyć bez wciskania sprzęgła. Niemal identycznym ciągnikiem jest A sześćset trzy, który wraz z opryskiwaczem Amazone weźmie udział w pokazie opryskiwaczy, a zestaw ten przywiozła firma Techco z Żabikowa. Ma sto sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych z tego samego silnika o pojemności sześć przecinek osiem litra. Obydwa ciągniki mają udźwig tylnego tuzu rzędu ośmiu ton.